Serwus, YouTube, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na kanale drugim Milki Plus. Słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek oczywiście z Amonga typowo, także witam was wszystkich naprawdę bardzo serdecznie. Słuchajcie, możecie na wstępie zostawić łapeczkę do góry, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z Amonga oraz oczywiście subskrypcję, bo no słuchajcie, subskrypcję fajnie jakbyście zostawili jeszcze dzwoneczek, no kurde liściu, słuchajcie, no nie, no się po prostu mi jakoś ciężko, słuchajcie, ciężko idą zadania, że tak powiem. Ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. No i pamiętajcie, słuchajcie, o tym, że oczywiście obserwować Instagram, ponieważ jeżeli obserwujecie Instagrama, to możecie sobie ze mną pograć, ponieważ dzisiaj typowo, tak jak zawsze, słuchajcie, gramy sobie z widzami, także no, słuchajcie, jeżeli chcecie, no to też możecie ze mną pograć, jeżeli zaobserwujecie mnie na Instagramie, będziecie śledzić, słuchajcie, moje story. I tak, widzę, że tutaj trzeba, słuchajcie, naprawić światło, mam nadzieję, że ktoś już to zrobił i sobie tam poszedł. Dobra, to jest podejrzane, coś mi tutaj śmierdzi, dobra, czekajcie, bo tutaj mamy jakieś zadanie, ale pójdziemy na pewno naprawić te światła, ale słuchajcie, mamy tutaj dead body reported, także słuchajcie, ktoś zreportował ciało, zobaczymy, Szymuś już nie żyje i maybe, słuchajcie, zreportowała. Dobra, zobaczymy, słuchajcie, zapytamy się przed Elę. Tam miałam iść, nie widziałam, kto tam idzie, na pewno to nie jest UW, ponieważ UW był ze mną. Także to nie będzie on, a tak to słuchajcie, no ja nikogo nie widziałam poza tym UW, więc nie mam pojęcia, słuchajcie, nie mam pojęcia totalnie. Ja tutaj sobie będę, słuchajcie, obserwować, no co oni tutaj piszą, no podejrzeń chyba nikt żadnych nie ma. UW był ze mną, albo była ze mną, więc nie wiem. Także, no chyba będzie skip, słuchajcie. Chyba skip, bo no nie ma nic tutaj, słuchajcie, nikogo podejrzanego, więc słuchajcie, będziemy sobie po prostu skipować. Myślę, że to jest najlepszy pomysł. Dobra, słuchajcie, lecimy oczywiście z drugą, nie wiem, jak to się mówi, z drugą ręką, kurde, nie no, nie ręką, no ale jakby po prostu kontynuujemy rozgrywkę i zobaczymy, słuchajcie, czy teraz coś się nam uda, może jakieś ciało znaleźć, czy cokolwiek, byłoby w sumie całkiem fajnie, bo ja, słuchajcie, w ogóle strasznie rzadko znajduję ciała, w sensie jakby, no w ogóle nie znajduję ciała praktycznie, naprawdę rzadko się zdarzy, że znajdę ciało, także no ciężka sprawa, słuchajcie, dobra, musimy teraz to ładnie, no tylko mi, kurde, nie przeszkadzaj, dobra, słuchajcie, działa. W Ele mamy wszystko, słuchajcie, porobione. Tam był pomarańczowy, z tego co widziałam, także trzeba, słuchajcie, tutaj uważać. Zaraz tam się wrócimy i zobaczymy, słuchajcie, czy coś tutaj jest nie tak. Czekajcie, ja już tutaj na reporciku jestem. Pomarańczowy jest tutaj, jest tutaj, są tutaj wszyscy. Dobra, słuchajcie, wolałam sprawdzić. I musimy teraz, słuchajcie, kartę przesunąć. Tak, lecimy oczywiście do admina na tą kartę. I to jest ostatni task, słuchajcie, ktoś jest z tego co widzę na kamerach, więc bardzo dobrze, to idzie niebieski, jak on mnie zabije. O nie, o nie, dobra, okej, za drugim razem się udało na szczęście. I my nie mamy już, słuchajcie, żadnych zadań, także teraz, słuchajcie, jedyne co to będziemy detektywami. Tak, detektywy, dobrze, tutaj mamy żółtego, dobrze, dobrze, tutaj coś jest, to jest UW. I ktoś włączył reaktor, dobra, kana podejrzana, ale okej. Jazda, jazda, tutaj musimy, aha, tutaj naprawiają, słuchajcie, szybko musimy iść na górę, oni tutaj mam nadzieję, że jakoś to naprawią. Tam był niebieski i brązowy, z tego co pamiętam, tak, a tutaj widzę, że też naprawili, okej, dobra, tu jest czarny, czekajcie, musimy tam zejść i zobaczyć, czy tam oni, tam wylatuje Aqua. Aqua w ogóle nie widziałam go wcześniej, dobra, już tutaj nie ma, ten UW jest taki troszeczkę podejrzany, tak coś mi się wydaje, dobra, zobaczmy sobie tutaj, czy coś się ciekawego dzieje, na Medbayu ktoś był, dobra, pójdźmy sobie może na Medbay, słuchajcie, to będziemy takimi detektywami, słuchajcie, detektyw Kefirek, dobra, zejdziemy sobie tutaj.
I nikogo nie ma. Okej, dobra, bo ja bym poszła do Ele. Wydaje mi się, że tam Ele może być jakieś ciało teraz i tam mogło się, słuchajcie, dziać. Okej, dobra. Jest body report. Ja strasznie rzadko znajduję ciała. Nie wiem, czy to jest spowodowane, ale naprawdę rzadko się to dzieje. Dobra, i zobaczymy, słuchajcie, gdzie. Uwaga, uwaga. No na razie nikt pisze, kto zgłosił. Zgłosił czarny, dobra. Dobrze, dobrze. Storage, czy jakoś tak. W którym to jest miejscu, słuchajcie? To jest na dole albo po prawej stronie? Chyba tak, słuchajcie, nie wiem, kurde, ja tutaj jestem słaba niestety w nazwy, że tak powiem. Podejrzenia jakieś może, słuchajcie, zobaczymy. Kurde, bo ciężko, zaraz taskami wygramy, także nie ma jakiegoś problemu dużego. Ja nie ogarniam tego chodzenia. No powiem wam, że ja też, kurde, mam problem, ja chyba skipuję, bo nie ma szans, słuchajcie, że tutaj... Kurde, nikt nie ma żadnych podejrzeń, słuchajcie, to jest dobry impostor, on pewnie wentuje. To jest na 100%, słuchajcie, went. Także no trzeba to, słuchajcie, jakoś ogarnąć, ale nie wiem jeszcze jak, słuchajcie, ciężko, ciężko. Powiem wam, że jest ciężko w tej rundzie, dlatego że nie ma żadnych podejrzeń zupełnie i impostor nie zostawia po sobie żadnych śladów, więc naprawdę jest ciężko. Ja bym sobie tutaj obrała, słuchajcie, kogoś. Madzia, Madzia 1 i Madzia. To jest troszeczkę podejrzane, bym powiedziała. To jest bardzo podejrzane. Dobra, wejdźmy do Ele. Tutaj nikogo nie ma. Oki, dobrze, dobrze. Tutaj Buba jest. I zielona Madzia. Dobra. Zauważmy tutaj, co się stanie. Nic się nie stało. Myślałam, że tutaj coś będzie się dziać. Że Buba zabije Madzię albo na odwrót. Raczej na odwrót bym, słuchajcie, strzelała. Ale zaraz wygramy taskami, słuchajcie. No kurde, wystarczy robić taski. Byłoby naprawdę cool. Dobra, tutaj są na kamerach ludzie. Okej, pójdziemy sobie. Może na prawej stronie w sumie nie byłam. Okej, emergency meeting jest, słuchajcie, czyli jakaś mocna sprawa. Dobra, zobaczmy, słuchajcie. Dlaczego ktoś zwołał, słuchajcie, zgromadzenie? No, Gabrysia, musisz teraz tłumaczyć. Czemu? Żółty fejkował kamery. Żółty to jest maybe. No, kurde, kurde. Ciężka sprawa, to jest takie... Kurde, no bez... No, ja nie widziałam, nie podejrzewałam w ogóle tego żółtego, więc kurczę, nie wiem, słuchajcie, co robić. Taski, taski, taski. No jakby taski robilibyśmy, to byłoby całkiem spoko. No ja chyba... Dobra, no trzeba na kogoś zagłosować. Zagłosuję na tego żółtego, ufam widzowi. I się okaże, na maybe poleciały 4 głosy. Na mnie ktoś w ogóle zagłosował. What? Dlaczego ktoś na mnie zagłosował? Ja jestem taka grzeczna, słuchajcie, kurde, tutaj wyrzucam liście i wszystko, a i co? Nie był impostorem, czyli się tutaj ktoś pomylił, ale oskarżyła Gabrysia, czyli jest podejrzany, słuchajcie, w tym momencie zielony. Bardzo jest podejrzany, okej, ktoś włączył, słuchajcie, reaktorki, także trzeba oczywiście polecieć do nich, żeby je tutaj naprawić. Jest dosyć tutaj dużo graczy, dobra, ja ich nie będę naprawiać, niech ktoś inny je naprawi, ja tutaj muszę zaobserwować, czy na pewno tutaj wszystko pięknie działa. Dobra, dobra, kurde, to jest strasznie dużo ludzi, ciężko cokolwiek ogarnąć. Ja się może nie skryję, ale kurde, ja bym zrobiła jakąś zasadzkę, wiecie, o co chodzi. You know, słuchajcie, no przydałoby się coś takiego fajnego ogarnąć. Zobaczmy, czy coś w medbayu, na razie nie. Okej, słuchajcie, jeszcze tam niewiele, totalnie niewiele brakuje, żeby, słuchajcie, wygrać taskami. Także no, my wygramy chyba taskami. Tutaj są wszyscy, słuchajcie, żywi. Okej, dobrze wiedzieć.
Bardzo dobrze wiedzieć. Tam był zielony i chyba biały. Tutaj nie ma nikogo. No my się teraz bawimy takiego dosłownie, słuchajcie, detektywa, więc no ciężko, słuchajcie, cokolwiek tutaj innego porobić. Dobra, tutaj wszyscy są żywi, wszyscy są żywi. No, została nam, słuchajcie, tak naprawdę resztka, słuchajcie, zaraz wygramy to taskami, także myślę, że to już jest easy win, chyba że ktoś, słuchajcie, zobaczy ciało. Dobra, idzie za mną, słuchajcie, Aqua, znaczy Aqua, Cyan. Uuu! No way, słuchajcie, ja nie mogę, jaka akcja, zostałam zabita, słuchajcie, w ostatniej jakby sekundzie, w sensie jakby w momencie, w którym, o, już są wszyscy, kurde, jak szybko dołączyli, w momencie, w którym wygraliśmy taskami, to słuchajcie, zostałam zabita przez Madzię, ja widziałam tego wenta, ale mówiłam wam, że Madzia jest podejrzana, także chyba to była Madzia, to był zielony, więc chyba, o, jeszcze jak dobrze, słuchajcie, za Shreksem jestem impostorem, dobra, słuchajcie, kana cool, kana cool, nie będę mówić, że nie, naprawdę bardzo cool, dobra, idziemy, słuchajcie, robić taski, moi drodzy, idziemy robić taski, więc no kurde, jazda, gwiazda, okej, no nie wiem, co tutaj jakby, ja się gubię czasami w taskach, że tak powiem, trochę bardzo, dobra, czekajcie, zasabotujmy na przykład O2. To jest, słuchajcie, dobry pomysł, dobra, tutaj mamy, musimy wpisać kod, więc tutaj już nasze zachowanie, wiecie, zrobimy, 2, 3, 6, 8, 2, dobra, słuchajcie, cyk, poszło. I ja bym mogła tutaj w sumie teraz zabić, słuchajcie, ale no nie będę tego robić, ja się zbyt stresuję, słuchajcie, w takim momencie, tak, teraz możemy iść do Ele. Tam może, kurde, w Ele jest najgorzej, słuchajcie, się zabija, czekajcie, tak, będzie tutaj jedna, kurde, no nikogo nie ma akurat, słuchajcie, niedobrze, totalnie niedobrze, dobra, tam idzie ten Shrek, to niech on sobie tam idzie. Ja sobie pójdę znowu może do admina, tylko że tutaj są kamery, to jest za dużo ludzi, słuchajcie, to jest bardzo podejrzane, ale dobra, słuchajcie, lecimy, okej, dead body report, ja na razie nie zabijam nikogo, bo ja mam zawsze takiego stresu, jak jestem impostorem, że to jest niemożliwe. I nigdy na przykład wentów, słuchajcie, nie używam, bo nie, ja nie potrafię, nigdy w życiu wentów nie używam, także słuchajcie, może być ciężko. Ciało w reaktorze. Reaktor jest po lewej stronie, czyli zabił ten Shrek tam. Napiszemy podejrzenia. Okej, tak wiecie, chcemy znaleźć, słuchajcie, impostora. <laughs> Widziałeś kogoś? Ja nie, kurczę. No ja też, słuchajcie, nie. Końcowe pozycje. Gdzie ja byłam? Ja byłam w kafeteria. Admin, nikogo nie widziałam. Admin, ja security. A Melkacz była blisko, słuchajcie. To jest podejrzane tutaj. No ale jakby, no wiadomo, co słuchajcie, nie jest impostorem. Ale wiecie, to musimy tak, słuchajcie, udawać, tak? Musimy udawać. Dobrze, że nikt na mnie tym razem nie zagłosował tak jak ostatnio, bo ostatnio były śmieszne odcinki, więc możecie zobaczyć, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Bo całkiem spoko były. I były śmieszne, bo były ze Szczepanem i z Dave'em, tak możecie sobie to zobaczyć, bo naprawdę jest co oglądać. Dobra, słuchajcie, jazda, oczywiście gwiazda. My sobie pójdziemy tak, jak zawsze, słuchajcie, nie wiem, gdzieś tutaj sobie przyjdziemy, tędy na przykład, dobra, pójdźmy sobie tutaj, że nie wiem, jakieś zadanie, zasabotujemy O2, pięknie. Dobra, teraz jest, słuchajcie, zasabotowane i tak, jak to, słuchajcie, ugrać? Jak to ugrać? Dobra, pójdziemy sobie tędy. Cyk. Udamy, że słuchajcie, tutaj, czekajcie, robimy. Okej, dobra, dobra, dobra. No kurde, Shrek mi zabrał killa, no ja nie mogę, słuchajcie, co za gość, dobra. Niestety się nam nie udało, teraz ciało, jak widziałam tego Shreksa, to tak sobie myślę, o dobra, to jest dobry moment, słuchajcie, to jest bardzo dobry moment, to jest, nikogo nie ma w adminie?
Podejrzane, słuchajcie, ta jest kana podejrzane. Dobra, lecimy, słuchajcie, tędy, tędy, tędy do elektryka. Elektryku jest ten, dobra, i jazda do went. O nie! O nie, oni mnie mogli widzieć, jak tam wchodzę, ja ich nie widziałam, słuchajcie. Błagam, błagam, błagam. Dobra, słuchajcie, jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze, bo mnie nie widzieli, ale powiem wam, że jakbym nie wskoczyła do tego wentu, to mogłoby być taki przypał przepotężny, ale na całe szczęście wskoczyłam. Dobra, słuchajcie. Cielo ele, dobra. Wow, to było mocno, słuchajcie, dobra. Podejrzenia, słuchajcie, podejrzenia tutaj ten. Z pomarańczowym znaleźliśmy, czyli jakby żółty i już zielony odpadają, więc no jeszcze jest, słuchajcie, paru graczy, jeszcze jest paru graczy, także spoko. I jeszcze wystarczy, że dwóch zabijemy, także i chyba wygramy, więc no trzeba, słuchajcie... Dobra, chyba tutaj będzie skip, bo nikt nie ma żadnych podejrzeń. Dobra, słuchajcie, jest dobrze. Na razie jest naprawdę, słuchajcie, mega dobrze. Na Bubę ktoś zagłosował, a Buba w sumie nic nie zrobił. W sensie jakby on mi ani razu nie podpadł ani na chwilę, także nie wiem w sumie dlaczego na niego zagłosowali, ale okej, słuchajcie, po prostu okej. Zaufajmy naszym widzom, bylebyśmy, słuchajcie, wygrali. Dobra, i teraz tak, trzeba teraz to naprawdę zarąbiście rozegrać. Zróbmy sobie, słuchajcie, w reaktorze. To jest zarąbisty pomysł, dobrze, dobrze. Oczywiście tutaj trzeba, no wiecie, udawać, że no idziemy, słuchajcie, do reaktora. I zastanawiam się, może tutaj by, kurde, zrobić jakiegoś... Oni tutaj coś tak stoją, to mi się trochę nie podoba, bardzo mi się to nie podoba. Halo, dobra, nie wiem, co to ma być, chyba awczą, ale nie wiem, słuchajcie, nie jestem pewna, więc wolę, słuchajcie, tutaj nie zabijać, że tak powiem. Lepiej nie. Dobra, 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 szrek, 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 dawaj, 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 dawaj. Raz, dwa, trzy. No, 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 dobrze, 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 stary, dawaj, dawaj, dawaj. Yo! Dobra, czekajcie, bo ja, jak to, kurde, ja nie wiem, jak mam przesuwać. Aha, dobra, tak, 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 dobra, już rozumiem, słuchajcie, już totalnie rozumiem. Dobra, wyskoczymy sobie. Fuck! Fuck, nie! <laughs> Jak się zamyka drzwi? Shit! Shit, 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 shit. Co robić, co robić, co robić, co robić, co robić, co robić? 7 sekund, 7 sekund. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ja nie, o nie, ale to zrąbałam, słuchajcie, przepotężnie. Dobra, musimy go włączyć, musimy go, słuchajcie, wrobić. Bad boy vent. No, o nie, słuchajcie, najgorzej. Musimy go wrobić, słuchajcie. Na oczach, tak to robimy w Medbayu. Dobra, słuchajcie, ja nie mogę. To było takie mocne. Dobra, musimy go wywalić. Jak go wywalimy, to chyba wygrywamy. Tak mi się wydaje. Ale teraz ciekawe, czy mi uwierzą, czy widzowie. Dobra, <laughs> słuchajcie, to było mocne. Ja mu pierwszy raz w wentach. Okej, dobra, jest, zagłosowali na niego, słuchajcie. Jak dobrze, słuchajcie, jak widzowie, dziękuję za to, że mi pozwalacie wygrać. Bardzo dziękuję. <laughs> Najgorzej, to jest naprawdę ciężka sprawa. Dobra, czymś my już jeszcze, słuchajcie, musimy zabić tylko... No, jednak się udało, także słuchajcie, tym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądnięcie go do końca, udało się nam wygrać. Troszeczkę jestem ułomnym impostorem, ale słuchajcie, udało się. To jest najważniejsze, także dzięki wielkie za oglądanie, słuchajcie, widzimy się już do godziny 15:30 oraz o 18:30 na moim głównym kanale. Także łapkujcie, subskrybujcie, trzymajcie, papa. I jeszcze raz dziękuję za grę. Także papa, widzimy się później i trzymajcie się ciepło. Ciepło. <laughs>